Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale Cryptomining. Dzisiejszym tematem będzie, jak zakupić kryptowaluty, które kopią POS na giełdzie Crex. Dzisiaj będę akurat sobie zakupywał kryptowalutę ESBC, która jest stworzona do obstawiania meczy i różnych zakładów sportowych. Będzie o tym też filmik, co ta kryptowaluta sobą reprezentuje. Ja obecnie ją zaczynam skupywać od jakiegoś czasu i zaczynam ją kopać właśnie na Simple Post Pool i stawiam tam, wykupuję udział w Masternodzie na tą kryptowalutę. Dzisiaj Wam pokażę, jak można zakupić ogólnie kryptowaluty na Crexie i to będzie na przykładzie akurat tej kryptowaluty SBC. ESBC sobie, a przepraszam, jeszcze raz. Tutaj wpiszemy sobie. Jeżeli mamy właśnie tutaj rynki, wejdziemy sobie tutaj, Wam pokazuję rynki, to wpisujecie daną kryptowalutę, której szukacie. Ja na przykład szukam ESBC, E, C, mam już trochę środków przelanych już w postaci bitcoina. Właśnie za tą cenę to mi pasuje kupić 415. Nie będę ustawiał mniej, bo chcę Wam pokazać na filmie, jak to mniej więcej się odbywa. Wyjdzie mi 426 sztuk. Klikam kup i pomyślnie utworzono zlecenie. Teraz ona będzie mi się w tej cenie 415 skupywać. Gdzie możemy te ceny znaleźć, jak mniej więcej są aktualne. Tutaj są właśnie taka cena, jaką chcą osoby skupić, czyli akurat to jest moje zlecenie. A tutaj jaką cena jest, osoby chcą sprzedać. Można wiadomo ustawić ordery na niżej i jak są wahania kryptowaluty, kupić ją trochę taniej, o parę tych satoshi taniej. Dobra, teraz wygeneruję sobie od razu na Simple Post Pool po prostu adres tej kryptowaluty, żeby móc ją w Masternode przelać. Będę skupywał sloty w SBC Gold, bo to ta najlepiej daje. Teraz Wam pokażę. Jest tak, jest 2545 slotów wolnych, po 10 sztuk na jeden slot. Czyli będę miał 440 coś slotów dokupionych.
Ogólnie ta kryptowaluta przy całej masternodzie, czyli tym goldzie, czyli 50 tysięcy sztuk jak jest tej kryptowaluty, daje dziennie 3 dolary na obecną cenę, a miesięcznie 115. ROI zwrotu 537 dni. Co jest ważne, mamy dostęp do tej wpłaty w wykupieniu masternody, czy na przykład dostaniu w post, możemy swoją wpłatę swojej kryptowaluty wycofać, nie? Także to nie jest taka w sumie inwestycja, że inwestujemy tak jak na przykład w Proof of Work, że trzeba kupić moc i ewentualnie przy jakichś złych wiatrach tej mocy nie, tych pieniędzy z tej mocy nie odzyskamy. Tutaj właśnie możemy zawsze wycofać tą swoją kryptowalutę i przeczekać jakiś trudny okres, czy ją sprzedać, czy po prostu ją trzymać dalej, nie?
Ten dźwięk, co słyszycie, na Creksie.
I teraz jeszcze wejdę w masternody. Moje masternody to jest tak, mam już trochę tego ESBC skupionego, 880 sztuk, teraz dojdzie jeszcze następne, będę miał ponad 1200, jak nie 1300 tej kryptowaluty. Jak ona nalicza tutaj? Masternode, weźmiemy Activity i ustawimy sobie już, gdzie ona jest tutaj, ESBC. I proszę bardzo, takie są naliczenia w masternodzie. Dzisiaj ich było dość sporo, jak widzicie, pierwszy cały czas nalicza masternoda, a dodatkowo to, co trafia z tych naliczeń, trafia w stakeowanie i w stakeowaniu tak samo mam tam parę sztuk, bo to zaczęło kopać mi, jak to można powiedzieć, to naliczenia są trochę, wiadomo, mniejsze, bo jest mniej sztuk tam. Jakbym miał więcej sztuk na samym posie, to by te naliczenia były większe, ale jestem zadowolony, bo kopię mi tu i tu. Dobra, wygenerować teraz adres depozytowy na SBC, bo będzie mi niebawem zaraz potrzebny. Zobaczę, czy się skupiło i widzę, że się cały czas skupia ten SBC na Creksie. Widzę, słyszę. Dobra, adres depozytowy mam.
Elegancko. Jesteśmy tutaj. Zobaczymy, cały czas zlecenia schodzą. Już się skupił 63 sztuki. Co ja teraz w tym momencie mogę zrobić? Ogólnie powiem Wam, że rejestracja na Crexie jest dość prosta. Trzeba podać swój e-mail, hasło podać. Jak klikniemy zarejestruj się, to przyjdzie nam specjalny kod, który trzeba wkleić i potwierdzić swój mail. I wtedy już jesteśmy. Nie potrzeba weryfikacji na tej giełdzie. Także jest fajnie. Giełda posiada jeszcze kraniki, które możemy sobie zbierać. Czasami są ciekawe kryptowaluty. Tu znajdziecie raporty wszelkiego rodzaju, moje zlecenia, moje operacje handlowe, czyli teraz się skupuje, historia płatności. Jak widzicie, takie Crex to jest na koncie właśnie można sobie niektóre kryptowaluty spalić. Jest taka datełka, spalicie je i dostajecie tokena Crex. Też go warto pozyskiwać, bo możemy trochę więcej niż teraz, bo około jest teraz warte 6 dolarów z groszem. Na chwilę spauzuję filmik i poczekam, jak się to pokażę Wam, jak przesłać te kryptowaluty na Simple Post Pool. Także chwila przerwy. No to jestem z powrotem, wszystko się skupiło. Mamy 426 SBC. Teraz jak je wypłacić na Simple Post Pool. C. Mamy wypłata i teraz adres. Tutaj na Simple Post Pool na sorki. Wiem adres depozyt wygenerowany. Ciach. I teraz wklejam adres, ilość, wypłata, kod weryfikacyjny tu Google Authenticator. Mam ściągnięty na telefon. Zaraz sobie znajdę i po prostu wpiszę. Crexa znajdziemy. Gdzieś go tutaj mam, dobra. 418, 18 663 663. Potwierdzam. Co tu znajdę z twojego e-maila. Odebrane jest. Tutaj wchodzę. Ciach. Potwierdź wycofanie środków. Sprawdź i tak zgadzam się. I wszystko. I wypłata środków poszła. Wracamy, tu wracamy. Okay. I teraz raport. Historia płatności. Utworzona. 0. Potwierdzenie musi być 50. Znów zrobimy pauzę i za chwilę wrócę. Po krótkiej przerwie jestem z powrotem. Tutaj piszę, że jest przetwarzanie jeszcze, ale powiem Wam, że już wszystko dotarło na Simple Pool. Mam 432 SBC i sumowało mi z tamtymi, co miałem. To było wysłane 426, tam miałem 9 sztuk chyba. Nie, 6 sztuk miałem. I dobra. I teraz ja kupuję sobie tutaj nody, udziały. 43 sloty, gold. Mamy dostępne 2, 3, 0, 5, 1. Ciach. Kamy są zarezerwowane dla mnie. Sprawdzę, czy są. Darmo 131 slotów, 1310 SBC. Zostało mi w POSie mi zostało 2 z groszami. Reszta jest na masternodzie po prostu. Teraz będzie mi wpadać ten POS. Dodatkowo jeszcze w POSie kopać. Czyli Crex nie jest po prostu ciężki, nie jest trudną giełdą, żeby tutaj działać i kupić sobie kryptowaluty lub tradować. Ma też swój program referencyjny, możecie polecać śmiało tą giełdę. Ogólnie filmik miał dotyczyć, jak kupić kryptowaluty na Crexie. Tu znajdziecie sporo kryptowalut, które właśnie można kopać też właśnie na Simple Post Pool, na StakeCube i w wielu innych jeszcze platformach, Staking Lab, jeszcze paru innych platformach, gdzie królują, jak to można powiedzieć, kryptowaluty posowskie i można je kopać. Następny filmik będzie też zrobiony o giełdzie Coin Exchange, tam też sporo możemy kryptowalut dorwać posowskich i też pokażę, jak mniej więcej kupić, jak przesłać z tamtej giełdy zakupione kryptowaluty. Co do jeszcze tej giełdy Crex, mamy jeszcze trochę marketu na Ethereum, na stablecoinach, na fiatach i tokeny. To jest tylko kwestia zmiany, ale najczęściej pewno, jeżeli będzie korzystać, to na Bitcoinie. Gdzie znaleźć ten? Jeszcze powiem wam, gdzie znaleźć link referencyjny, żeby sobie ten, po prostu tutaj macie na samym dole program afiliacyjny, klikacie tutaj, przeniesie was na stronę, tam sobie wygenerujecie link referencyjny do polecenia tej giełdy. Giełda nie jest trudna, nie trzeba się tutaj specjalnie jakoś bardzo weryfikować dokumentami. Także po zarejestrowaniu się i zweryfikowaniu maila możecie już działać na tej giełdzie. I co jeszcze mogę powiedzieć? Do następnego filmiku i pokażę Wam może w następnym filmiku, jak to przez ten czas narosło na tej zakupionej udziałach w Masternodzie. Nadmienię jeszcze, że nie jestem osobą, która może Was namawiać do jakiejś inwestycji w kryptowaluty. Po prostu sami przemyślcie temat, czy warto, co warto i gdzie chcecie działać. Dzięki jeszcze raz za wysłuchanie i do następnego filmiku. Nie zapomnijcie subskrybować kanału i sprawdzać wpisów na naszej stronie Cryptomining. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się, cześć.